Cześć, to ja, Kuba z kanału Oaza Futbollu i zapraszam Was na dzisiejszy odcinek. Rzeczą, którą możecie zrobić już tak przed odcinkiem, zanim to obejrzycie, to możecie dać łapkę w górę, zasubskrybować i dać dzwoneczek, żeby Wam przychodziły powiadomienia o nowym filmie. Pierwszą rzeczą, o której dziś sobie powiemy, jest zawieszenie Leo Messiego w PSG. Argentyńczyk został zawieszony za to, że wyjechał do Arabii Saudyjskiej i napisał na swoim Facebooku tak: kto by pomyślał, że Saudyjczycy mają tyle zieleni. Uwielbiam odkrywać jego niespodziewane cuda, kiedy tylko mogę. PSG zawsze po meczach, rzekomo tak twierdzi Messi, ma dni wolne i miał zaplanowany wyjazd i nie mógł go odwołać, dlatego dostał zawieszenie na 2 mecze. Fani Paryża właśnie dlatego, że Messi wyjechał do Arabii, poszli pod stadion i zaczęli krzyczeć i wyzywać Messiego. Argentyńczyk właśnie za to, że wyjechał do Arabii, nagrał przeprosiny i wstaje na swojego Instagrama. Przeprosił kibiców Paryża i cały klub. Jak już też jesteśmy przy temacie Leo Messiego, to chciałem wam dać taką ciekawostkę, że zablokował on iShowSpeeda. Trochę komiczna sytuacja, no ale to prawda, bo sam iShowSpeed na streamie to pokazywał. Kolejną rzeczą, o której powiemy, jest mecz towarzyski Polska-Niemcy, który się finalnie odbędzie na Stadionie Narodowym w Warszawie. Po całym tym zamieszaniu dotyczącym właśnie tego meczu odbędzie się on finalnie, ale mamy komentarz Fernando Santosa. Szkoleniowiec powiedział, że dla niego ten mecz nie jest za bardzo ważny, bo nie gramy o 3 punkty, jest to tylko mecz towarzyski i wybrałby innego rywala. Kolejny news, o którym poinformował nas Gerard Romero, jest to, że została zaakceptowana oferta Rafinie 85 milionów euro plus 15 milionów lub 10 dodatków. Tą ofertę za Brazylijczyka złożyło angielskie Newcastle. Kolejnym newsem w tym odcinku będzie to, że Cristiano Ronaldo, czyli jeden z najlepszych piłkarzy na świecie, wszechczasów oczywiście, rozważa nad skończeniem kariery. Portugalczykowi jest trudno przystosować się do właśnie tamtejszej religii i ogólnie do tamtego klubu, dlatego rozważa odejście na piłkarską emeryturkę. Napoli wygrało Scudetto. Po 33 latach klub z Neapolu w końcu sięgnął po mistrzostwo Włoch. Brakowało im punktu do sięgnięcia po mistrza, dlatego z Udinese właśnie był remis, gdzie Victor Osimhen zamknął to spotkanie i końcowy wynik to było 1-1, co dało mistrzostwo. Kibice po meczu zdjęli Piotrkowi Zielińskiemu spodenki i chcieli więcej, lecz no Piotrek był asertywny i nie dał się, bo była tak euforia fanów Napoli. W pierwszym składzie zadebiutował Jakub Kiwior w meczu Arsenal-Chelsea, gdzie bardzo dobrze grał i pokazał się z dobrej strony dla Mikela Artety i dzięki niemu dużo akcji Chelsea się nie powiodło. Spotkanie zakończyło się wynikiem 3-1 dla Arsenalu. Lewandowski, czyli nasz Polak rodak, jest królem strzelców Ligi Hiszpańskiej La Liga. Przegania Benzemę o 2 gole. Dużo kontrowersji było po meczu w finale Pucharu Polski. Oczywiście wygrała go Legia Warszawa, lecz po meczu bardzo dużo było bijatyk i tak dalej. Yuri Ribeiro, który dostał w 5. minucie czerwoną kartkę, dostał karę za bójki po meczu 120 tysięcy złotych i 4 mecze zawieszenia w Pucharze Polski. Na koniec tego odcinka pokażę Wam wyniki poszczególnych lig. To już koniec tego odcinka, więc siema.